Rankeda nie zagramy, bo masz pierwszy level. Nie grałam jeszcze nigdy z nikim, kto ma pierwszy level, to jest mój pierwszy raz. Dobra, INSPIRAWKA, bo ogólnie gramy unranked. Na nierankingowych są mapy, których nie ma w puli rankingowych i ja będę miała też problem, bo dawno nie grałam na tej mapie.
No.
Dobra, INSPIRAWKA, masz wybrać. Mam wziąć Cyphera czy Reynę?
Reynę. Whatever that is, Reyna niech będzie. A ty grasz postaciami wymiennie męskie, damskie, czy masz tak, że wolisz damskie?
Patrzę na ich umiejętności, a nie na ich męskie, damskie, no.
A, widzisz. Nie, no byłam ciekawa, bo jednak ja wtedy sobie grałam głównie z tą Sage.
Nie, nigdy się nie kierowałam płcią, że tak powiem, tylko właśnie tym, co mogą zrobić, nie?
Płcią.
Dobra, ogólnie ta mapa jest śmieszna, na pewno jej nie znasz. To jest jeden side, no nie? I z tego side'a mogą ci wyjść stąd albo stąd. Musisz uważać. Mogą też przejść tą górą na przykład, tutaj.
Czyli tu gdzieś stanąć.
I na tej mapie, jak sobie klikniesz M i minimapę, atakujący mogą przejechać linką pod mapą.
Mhm.
<laughs> Najtrudniejsza mapa, jaka istnieje, się wylosowała, ale zobaczymy i damy radę.
O Jezus, prawym się strzela? Prawym się zawsze przybliża.
Jak kupiłaś klasika, czyli nie kupiłaś żadnej broni, to prawy ma takie coś, że klika trzema strzałami naraz. Ale to jest jedyna broń, która tak ma.
Nie no, zawsze prawym jest przybliżenie, nie?
Ogólnie w Valorancie nie warto przybliżać. Dobra.
Jezu, tam jest ich trzech zaś.
Spokojnie. Przeładuj sobie, dobra.
Został jeden wróg.
O, o! Ginę.
Lepiej, żebyś zginęła, bo więcej kasy dostaniesz, jak zginiesz.
Kupujesz Kevlar najmocniejszy zawsze na początku.
Nie, w ogóle teraz jak przegraliśmy, to najlepiej jest sobie tak, żeby ci zostało 1500 na kolejną rundę.
O Jezus, kobieta.
Teraz gramy takie eko.
Jak chcecie leczyć, klikam E, to ja muszę jakoś cię namierzyć?
Dobra. Kurczę, tu jest jedna. Kurde, było blisko. Nie, no ja myślałam, że INSPIRAWKA ogarnia, bo ona mówiła, że grała na początku.
Ścisz mnie, bo może tak, bo może być to wygląd.
To ja myślałam, że ten...
No to było 3 lata temu, stara! Ja nic nie pamiętam, no to 4.
4 lata temu gra wyszła, no.
W wieku to już degradacja następuje i demencja.
Ich Jet zgrywa trudną do zdobycia.
Spróbuj zawallować to wejście, no.
Uwaga tu! Ściana postawiona.
Inspirawcia, ale musisz tak zawallować. Czekaj, zaraz ci powiem.
A ja myślałam, że o to ci tu chodzi zamurować. Nie wiedziałam, że to
Nie, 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 nie. Kliknij sobie M. Najlepiej jest tak stawiać walle, jak bronimy, żeby oni nie mogli wejść którymś wejściem.
Instrukcje były niejasne.
Teraz masz kasę na Nexta, na jakąś fajną broń. Może Aresa kupimy Inspirawce, co wy myślicie? Jak my bronimy, to chcemy, żeby przeciwnicy nie mogli wejść na side'a w ogóle. Bo na side'zie jak już wejdą, to zaplantują, no i potem trzeba odbijać tego side'a i już jest problem. Zamkniesz któreś z wejść tą ścianą, tak samo smoki. Smokuje się w taki sposób, żeby mieli trudno wejść na side'a, żeby nie widzieli, przez co wchodzą. Z tej strony zaraz będziesz mogła jakoś postawić.
Ja nie wiem nawet, jak tu wskoczyć mam.
Możliwe, że cofają do drugiego side'a.
Ja nic jeszcze nie zrobiłam, Jak mi headshota dał? Tak się nie robi. Gdy statystyki 0,4.
Został jeden gracz.
Kurde. Daj jej celownik normalny, bo masz taki celownik, że ci się rusza, nie? Masz ten standardowy, nie zmieniałaś celownika.
Nie, nic nie robiłam. A, to o to im chodzi, bo się też ze mnie tu śmieją.
<laughs> Jak zginiesz i będziesz mnie obserwować, to możesz na czacie wpisać /cc i ci się skopiuje mój celownik.
Jak mam tu wskoczyć?
Chodź. O, widzisz?
O!
Próbuj tutaj walla postawić, takiego, o, tutaj. Super! Let's go! Kurczę.
Spike leży na A. Ograniczam ich wizję.
Celownik skopiowano.
No nie mogę nikogo ubić. Dobra, inspirawka, oglądam cię.
Podłożony.
Prawym możesz sobie teraz przybliżyć, spróbuj. Do tej broni jest spoko nawet. O! O!
O Jezus Maria.
O kurde, ale Clove, no, tam po głowie było. Kup sobie broń szybko i daj sobie escape'a i wybierz sobie celownik z listy celowników. Tam masz nowy profil albo tam coś takiego.
Zabieram wizję.
O Jezu! Ej, ciągle mnie ten sam typ zabija.
Zadawaj mi pytania o wszystko, bo ja po prostu tyle to gram, że mi się wszystko wydaje oczywiste, wiesz jak jest. O kurde.
O, a powiedz mi, bo ktoś ma takiego skilla, że taki popierdala ludek sobie najpierw.
Mhm.
O co chodzi?
Został jeden wróg.
Okej.
Wczoraj grałam, to ktoś miał taką umiejętność.
Taki żółty ludek mały.
Chyba tak.
To jest Gekko, to jest bardzo fajna postać. Ma właśnie tego wingmana, czyli też tego żółtego ludzika, który może zaplantować spajka. Chłop z pompą. Dajesz inspirację, robisz to. To jest twoja runda. Ejsik. To jest to miejsce, w którym ja zawsze ginę. Tylko od drugiej strony. O, let's go!
O!
Dobra, możesz sobie zasejwować. Możesz sobie stąd iść, no.
Tak?
Pobiegnij sobie stąd. Jak ty możesz kogoś uczyć grać? No nie wolno mi. Dostałam od Riotu zakaz uczenia innych.
Ostatnia runda połowy.
O co ci chodzi? Bo co? Bo mam słabą rangę, to nie mogę już z kimś grać, kto nie grał nigdy. Już się tam uspokój, już tam nie szczekaj. Widać, że nauczyłam inspirawkę, zrobiła fraga.
I w ogóle zresztą mam ciągle skina twojego, bo nie zginęłam.
W ogóle chcę ci powiedzieć, inspirawka, że ziomek, który cię wyzywał na czacie w grze, ten Zimbabwe, ma tylko 2 fragi więcej od ciebie, a tak płacze o to, że słabo grasz.
Klika, żeby po... A to nie wiem nawet. Ja nigdy tego nie zrozumiem, dlaczego właśnie ktoś płacze, że ktoś słabo gra i jakby nie wpadnie na fakt, że też kiedyś słabo grał.
Zazdroszczę ci tych skinów? Dzięki.
No jak ktoś gra pierwszy, drugi raz, no to dziwne, żeby grał dobrze od razu.
No grasz przecież w ogóle nie rankingową, które są zupełnie for fun, no ale już jest płacz, nie?
No. Żadna woda.
Zaplantujesz spajka.
A jak to się robi?
Tu i czwórka. Przytrzymujesz czwórkę, cały czas ją trzymasz. Tu?
No klikam i nic się nie dzieje.
Tu na side'a musisz iść, kochanie.
A kochanie, jak się zbliżyłyśmy do siebie.
Chodź, chodź. O, i pierwsza runda nasza wygrana. No i widzisz, bo zaplantowałaś dobrze. Let's go!
No, wszystko dzięki mnie, tak.
Woohoo!
Wypuszczam drona!
Dość tego. Został jeden wróg.
Uważaj.
Mój ult jest gotowy.
Jezus Maryjko.
Dobra, inspirawka.
<laughs>
Masz spajka. Będziesz musiała zaplantować. Plantuje się tam, gdzie masz taki obrys na sajdzie. Zobaczysz, jak tam pójdziemy. Jeżeli tam dojdziemy.
To dla ciebie.
Bo mi nie idzie. Dzięki!
Wow, sama wpadłam na to, że cię wyleczyć trochę.
Spike leży na B.
Kurde, ja za bardzo panic gaming mam, muszę się ten... Rozgrać. O! Ale w dyńkę.
Weź to. Sprzedaj i weź.
Z tobą.
Wiesz, jak sprzedać? Na tę broń, co kupiłaś, to prawym.
Nie.
W sklepie prawym na tę broń, co kupiłaś.
No.
No tu. Masz to, co... A, nie masz żadnej. Dobra, to masz.
To nie mam nic, dzięki.
Bo ja ci rzuciłam broń, myślałam, że się podniosła, ale za długo trwało i się cofnęła.
Ograniczam ich wizję.
Dobrze. Nie no.
A coś go trafiłam.
O, o. Dobrze ci idzie, INSPIRAWKA! Dwa fragi.
Ej.
Co się stało?
Nie, bo ja się szłam i nawet się na ekran nie patrzyłam w tym momencie.
Cześć leśny. Ja mam tak w większości przypadków, nie przejmuj się.
I jak się zorientowałam, że przede mną jest typ, to już było za późno.
Kliknij sobie Y.
Koniec żartu! Już po was!
No widzę, no słodziak jest, no.
No to mówię ci, wiesz, ile to kosztowało?
Za dużo pewnie.
O, o, INSPIRAWKA clutch or kick. Dobrze.
Uuu.
Z lewej, z lewej.
Kurwa, skąd ty?
Nice try, ale jaki frag! Prawie wygraliśmy!
Obrońcy wygrywają.
Teraz będziemy grać Stingerem. Stinger to jest taki PM. On robi prrr.
No nie wiem, czy to będzie łatwiejszy tryb, moja droga. Ledwo wyszliśmy z swojego.
Chodzi o to, że tu masz do poznania wszystkie bronie, nie? Więc myślałam, że może...
O Jezu, tu jest jakiś Armagedon ogólnie.
To jest fajny.
Nie wiem, jaka to była postać, ale
Jak jest więcej przeciwników na B, to gdzie idziemy?
to jest podchwytliwe pytanie.
Bo chcemy zaplantować, my atakujemy, to chcemy tam, gdzie jest mniej przeciwników, tak?
Oczywiście, że tak. Co to strzela jakieś dziwne?
Został jeden.
O Jezus, jaka broń.
Został jeden.
Ale jest ciężko, widzę, naprawdę jest ciężko.
Przeładowuję.
On jest za tym, co wypuścił.
Dziewczyno! Się domyślam.
Dobrze, nie zginęłaś, INSPIRAWKA, dobrze!
A.
Teraz lepiej ci idzie, widzisz?
Widziałem ich.
Niech INSPIRAWKA zagra yoru.
<clears throat> Nie, piorun, nie wiem.
Ej, bez kitu, INSPIRAWKA powinna yoru grać.
A co robi yoru?
Myślę, że to jest idealna postać dla ciebie. Może rzucać klona.
Został jeden gracz.
W sumie zdałam sobie sprawę, jak ciężko jest wytłumaczyć Valoranta dla kogoś, kto nie gra w Valoranta. Znaczy, że jestem giga mądra, że ja ogarniam Valoranta.
Nagła śmierć.
To jest postać taka, co może...
Troszeczkę wyżej celownik, troszeczkę wyżej celownik. Tam, gdzie głowa, trzymaj celownik. Tak sobie...
Spike podłożony.
Może jest jakaś postać, co może chyba Resurrecta dać, nie? Czy mi się wydaje?
No ty możesz kogoś odrodzić ultem swoim.
Ale jak?
Tylko musisz mieć naładowanego ulta, jeszcze nie masz.
Został jeden gracz.
O Jezus, za pleców!
Słuchaj.
Wynik 3! <laughs> Wtedy poszło lepiej. A ta postać to Euro, czy coś tam, to jest do odblokowania?
A, ty masz do odblokowania pewnie, bo ty masz mało.
Bo ja ogólnie chyba mogę jakąś jedną odblokować.
Juro, no yoru, no Jezu, dużo się nie pomyliła, zamieniła dwie litery. <laughs> Masz różne bronie, nie? Możesz sobie je potestować strzelając w ścianę, żeby zobaczyć w ogóle, jak one strzelają.
Mhm.
To jest Stinger.
On tak sprayuje i nie ma za dużo ammo. Ale są też inne bronią, którą najczęściej ludzie chcą grać, to jest Vandal. Vandal jest bardzo celny i warto jest pojedynczo tapować w głowę w kogoś. Podobnie działa Phantom, prawie tak samo, tylko że Phantom ma swoje plusy i minusy, ogólnie na daleko Phantom zadaje mniej obrażeń. Vandal niezależnie od odległości zadaje tak samo dużo. Ale jest lepszy do sprayowania i ogólnie dla ciebie chyba lepszy na start, powiedziałabym. Na start dobrze jest kupić Ghosta, bo Classic jest taką bardzo słabą bronią, ale jest Ghost, który zadaje trochę więcej, w głowę zadaje 105.
A na samym początku... Mhm.
Też dobrą bronią dla ciebie byłoby chyba Spectre. Ja też lubię grać Spectre. No i są jeszcze karabiny maszynowe. Odyn, czyli krowa. Najlepiej z Odyna strzelać na przybliżeniu. Przynajmniej ja tak strzelam.
O Jezus!
O, zabiłaś mnie, bardzo dobrze.
A ja nie wiedziałam, że mogę cię tu zabić.
Masz trzy karabiny snajperskie, masz tego Aresa, który jest tańszy, ale jest taki dosyć niecelny. A, no i masz pompy, nie? Tym, co masz, w ogóle można strzelać też prawym. Tak samo klasikiem, czyli tą podstawową bronią. Jak strzelasz tym klasikiem, tą podstawową bronią lewym, to strzelasz pojedynczo, a prawym strzelasz takiego bursta 3 naraz. Z nożem szybciej chodzisz, to też jest ważne ten, no ale to tak samo jak...
Muszę sobie jakoś gdzie indziej zbindować, bo pazurami takimi długimi to mi tak ciężko kliknąć to jest. O, klon mój jest!
Słyszenie.
O, zobacz, jak się skrada przy ścianie, ty.
Patrz, ja rzucę swojego klona i strzelę w niego. Okazuje się, że on jest fake bitch klonem i cię jeszcze oślepi, rozumiesz?
O!
Drugą umiejętność, którą masz, to jest flash. Teraz uwaga. Widzę, że mniej więcej ogarniasz, ale najważniejsza rzecz w tym flashu jest taka, najlepiej go wypuścić właśnie gdzieś zza rogu.
Uuu. A jak to zrobisz, żeby mnie nie oślepił?
I słuchaj, dopóki on się nie odbije od czegoś, bo on się musi od czegoś odbić, żeby zafleszować, nie? I dopóki się nie odbije, to on jest niewidoczny dla przeciwnika, że w ogóle leci. Patrz, ja go rzucam. Ty nie będziesz go widziała, będziesz go widziała dopiero jak się odbije od ściany.
O kurwa!
Trzecią umiejętnością pod E, czyli tepek. Tepek działa tak, że możesz sobie puścić taką kulkę, będzie leciała przed siebie i przed siebie. Są dwa sposoby, jakie możesz jej użyć. Albo klikniesz drugi raz E i cię do niego przeniesie, albo patrząc na niego możesz kliknąć F i będzie fałszywy teleport, tak że ktoś usłyszy na mapie, że niby się tam tepnęłaś, ult, i jesteś niewidzialna, chociaż
Fałszywy teleport.
Aaaa!
twoi przeciwnicy widzą taką aurę niebieską od ciebie. Możesz rzucać umiejętności w trakcie,
No to co to za niewidzialność, jak mnie widzą?
bo jesteś nietykalna w ten sposób. Możesz na przykład rzucić swoje E w moją stronę.
To ja nie jestem obok ciebie, to wait.
No, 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 tutaj gdzieś, że wiesz, żebyś się tepnęła na ten side potem. Dobra. I idź na tamten. Jak się okaże, że są na tym, to się tepniesz.
Nie wiadomo w sumie.
Są na moim, chodź. I już mamy przewagę, bo już jest nas więcej na tym sajdzie.
Insert. Zabieram wizję.
O nie, baba nie żyje. What?
Dobrze, ale zajebiście.
Ja nie mogę go zabić!
Ale jesteś Sigmą, inspirawka. Można zdefuzować teraz. Zdefuzuj to. Musisz wjechać na górę linką. O kurde. I ustać musisz tam ustać.
What?
Do przodu, do przodu, do przodu.
Nie mogę!
No idź do przodu, idź do przodu!
Nie mogę!
<laughs> Aaaa, nie wytrzymam! Czwórkę teraz trzymaj! Trzeba defuzować!
Zabiłam typa!
Nie wierzę w to, co tu się dzieje!
Cicho! Nie!
Jezus Maria, zabiłam trzech typa, a oni nie mogą Spike'a w trójkę zdefuzować, ale mi się team wylosował, naprawdę.
Dzisiaj przynajmniej tak koniec podniosłam.
Normalny team w grach nierankingowych. Nie, no jest git. Gdybyś to była ty, to by cię Keremę wrzucił z coachingu, ale wiesz, INSPIRAWKA dopiero zaczyna, już 4 lata gram.
Kurwa, mogłam leczyć, ale jestem
Stać cię teraz na Fantoma. Możesz Fantoma kupić. Patrzcie, INSPIRAWKA jest nade mną w tabeli, widzowie.
Ach, zaraz sobie zrobię screena.
S?
Będę pamiętać na całe życie.
Screena sobie zrób. Nice. No i uczeń przerósł mistrza, widzowie. Jeden jest tak u góry na takim... Jak tego zabijesz, to tu masz jeszcze u góry jednego.
Ile?
No właśnie już wszyscy. Musisz Ace'a walnąć. Jak ci się podoba ogólnie Valorant?
No jak mnie uczysz, to tak się czuję okej. Wiesz, jakbym grała sama, to bym się czuła tak, no, mniej przyjemnie, bo w sumie bym nie wiedziała, co robię. Wczoraj jak tak grałam, to się tak czułam, nie wiedziałam, co robię.
Nie wiem, ale gram źle.
Co to? Oj, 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 wolno tą broń miał.
Ale to jest fajna broń, to jest taka na one-tapy właśnie.
Tak?
A SP nie miała Valorant Immortal? Tak, miała Immortala, no. Miała najwyższą rangę w Valorancie. Valoranta miała. Tylko spadła i właśnie teraz w końcu może ze mną grać.
Ja udaję dzisiaj. Nie, ja udaję, żeby, wiecie, żeście nie wyzywali tak wpadki już dzisiaj udaję.
No dobrze sobie radzisz w ogóle.
Dobry był rzut.
Chodzisz sama i zabijasz i w ogóle.
No gdzie kogoś zabijam, no to łażę za innymi w sumie tak bardziej. Chciałam ci powiedzieć i widzowie, że się nie zniechęciłam tym graniem dzisiaj, bo bałam się, że tak będzie, bo jak wczoraj sobie sama grałam, to mi się żyć odechciało na chwilę.
Bardzo dobrze ci idzie, no zobacz.
<laughs>
Grasz z chłopami, co pewnie mają za sobą już dziesiątki meczy i nie ogarniają. No dobrze. Pleców jest jeden.
Które plecy?
Tutaj.
<laughs> O, się kurwa zniknął!
Został jeden wróg.
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj u góry jestem spokojnie. Nie wiem, skąd on szedł.
Nie no, tu był, bo go widziałam i zniknął nagle.
A, jest na... Jeżeli on zniknął nagle, to prawdopodobnie użył ulta. Tak, użył ulta.
Tam u góry był, widziałam. O, w środku chodzą. Tam u góry. Nie wiem, jak to się nazywa.
No.
Zabieram wizję.
Kurde, a ja się wywaliłam jak debil. Robisz tę inspirawkę. Dobrze! Pamiętaj uspokoić celownik zawsze.
Został jeden gracz.
Ojej.
No kurde, jak ja to zrobiłam, że siebie oślepiłam.
Dobrze.
O!
To jest potencjał, widzowie. Esportowy potencjał. Ach, ale blisko.
O!
Ale było w ciało dobrze strzelane było i coś tam było bite. Dobrze. Gratulacje. Dobrze ci poszło. Serio, to był twój naprawdę... To jest jednak... Myślałam, że wszyscy żartują z tego Yoru, a ty jesteś dobra na tym Yoru.